Witam z Retro-Piwnicy. Jako że ostatnio do kolekcji wpadł czternastocalowy telewizor Sony Trinitron e, oraz akurat do, dla PlayStation dwa e, gierka Turok Evolution, zatem postanowiłem połączyć te dwie rzeczy, e, no i po prostu zobaczyć, jak gra Turok będzie wyglądać e, z poziomu właśnie konsolki Sony PlayStation dwa na takim oto telewizorze Sony Trinitron, gdzie konsola będzie podłączona oczywiście poprzez kabel SCART R G B. Wszystko mam już tutaj ustawione, zatem zamykam klapę i myślę, że startujemy z grą. Ogólnie telewizorek przeszedł gruntowne czyszczenie, był w środku bardzo brudny. Po uruchomieniu okazało się, że coś tam jest nie tak jeszcze z kolorami. Było pełno zieleni i pełno takiej żółci, poma- pomarańczu. Natomiast brakowało koloru białego, jakby niebieskiego. Zatem trzeba było tam jeszcze troszeczkę lutownicą się pobawić. Okazało się, że wystarczyło podlutować jakiś układ i wszystko wróciło do normy. Prawdopodobnie w transporcie po prostu gdzieś tam puścił lut na jednej nóżce. Zatem telewizor jest już w pełni sprawny. No i myślę, że będzie, będziemy go tutaj częściej po prostu e, wykorzystywać do podłączania różnych konsol, właśnie z wykorzystaniem e, złącza SCART R G B. Dobra, zatem ja już tutaj biorę pada od PlayStation. Musimy tutaj sobie go chyba włączyć. Pad bezprzewodowy. Dobra, już się zaskoczył. Wybieramy język angielski. No i czekamy. Mam nadzieję, że płyta tutaj nie będzie robić żadnych problemów. Tam jakieś ryski miała, ale myślę, że napęd będzie ją czytał. Ogólnie to nie wiem w ogóle, nigdy nie miałem okazji grać w, to, w te gry z serii Turok. Nie mam pojęcia, o co tam chodzi. Wiem, że są jakieś dinozaury. Wiem, że coś się chodzi, coś chyba walczy, czy z tymi dinozaurami, czy z jakimiś potworkami, nie wiem dokładnie, ale, ale mam nadzieję, że to tylko tak na, na przejrzenie, bo pewnie i tak nie będę umiał grać w ten tytuł.
Także chciałem po prostu zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, jaka to jest jakość obrazu. No i przede wszystkim niech troszeczkę ten telewizor popracuje pod obciążeniem. Mam nadzieję, że to wszystko będzie ok. Nic nam nie będzie tu się działo niedobrego na ekranie. W sumie jego taki pierwszy test w ramach piwnicy, w ramach retro piwnicy. Zatem sprawdzamy. Dobra, mamy tutaj jakiś e, taki ekran, jakiś ekran tytułowy, start. Ok, no to naciskam start. E, zajrzyjmy może do opcji. Control, co tutaj będzie? E, szukamy ogólnie czegoś odnośnie wibracji, bo nie chciałbym, aby pad e, wibrował mi w trakcie grania. Także tu jeszcze jakieś widzę zaawansowane. O proszę, jest. Zatem spróbujmy to wyłączyć. Dobra, i ja tutaj więcej nic nie grzebię, bo prawdopodobnie jest dobrze ustawione na tych domyślnych ustawieniach. Niech tak zatem zostanie. Cofamy. No i odpalamy nową grę. A, to od razu chyba chcę, żeby mu zapisać, tak? Select. Ok, no to weźmiemy to pierwsze. Jakąś tam kartę pamięci ośmiomegową zdaje się tutaj mam włożoną w ten pierwszy slot. No to niech tu sobie to pozapisuję, co, co tam potrzebuję. No i mam nadzieję, że to się wszystko zechce włączyć. Pomijamy jakieś tu filmiki. Na razie wszystko chyba idzie zgodnie z planem. Sądząc po obrazku, to chyba będę miał łuk. O ile to jestem ja na tym obrazku. <clears throat> Gdzieś nad wodą. Jakieś ogrodzenie i tutaj chyba dżungla. Ja jestem takim Winnetou. <laughs> Ok, czy mam jakąś broń? Widzę zaraz. A, czym się poruszamy? Gałkami, ok. Jedna, jedna to przód, tył i na boki, a druga to obracanie. No dobra. Teraz jak się... Dobra, tym się skacze. Ten nic nie robi. A tutaj mam zmianę. Mogę sobie zmienić na łuk albo tą taką niby siekierkę, tak? Dobra, niech będzie ta siekierka, tylko teraz którym się uderza? Nie, to też zmienia. To pewnie tu na...
Tym mogę kucnąć. A, dobra, to już wiem. Czyli możemy chyba iść. To idziemy tą ścieżką, bo widzę, że mamy tu jakąś ścieżkę. To przynajmniej może nie zabłądzę, jak, będzie, jak będę trzymał się ścieżki. Na razie nic się nie dzieje. Spokój, cisza. A nie, chwila, coś tu mnie... <laughs> Jakiś mały dinozaur zaczął mnie podgryzać w nogę. No to niestety musiał oberwać. No trudno. Może dużej szkody mi nie robi. O, drugi leci już. To co, z takimi maluchami mam walczyć? No jeszcze jeden. No cała zgraja widzę. Chyba im się naraziłem czymś. No dobra, idziemy. Przynajmniej może widoki pozwiedzamy troszeczkę, popatrzymy, jak to wygląda tu w tej grze. Taki klimat troszeczkę jakby z Far Cry'a, powiedziałbym. No taki, taki klimat dżunglowy. Zielono, niebiesko. O, tam już masz chyba jakiś jest żołnierz, tak? To niech oberwie tego, tego to załatwimy. Tu widzę, że coś jest. Mogę to chyba wziąć. To jakieś, jakieś coś do odradzania. Coś medyczne chyba. O, tam jakie wielkie są dinozaury. Ale widzę tam na skale ktoś chyba jest. To może spróbujemy ten łuk wykorzystać. Zobaczymy, jak to się celuje. Aha, dobra, tym drugim będę musiał celować. Tylko nie wiem, czy nie jestem za daleko. A może by podejść? W sumie po co mam z, tak, z takiej dużej odległości celować? Ciężko. Tak jakoś? Dobra. Pyk. O proszę. Jedną strzałą i załatwiony. Ale jak on tam wszedł? Na tą skałę? Zmienię sobie broń, bo chyba tak do walki to lepsza, lepsza jest ta niby, niby siekierka. Nie wiem, czy te wielkie dinozaury to mnie atakują, czy to są tylko takie, powiedzmy, ozdoby. Bo jak podchodzę... Nie, one chyba tylko uciekają. Także te są raczej e, tylko takie, żeby ładnie wyglądały na, w grze, na planszy. Ten drugi pewnie to samo, tak samo, bo chyba nawet wygląda identycznie. A, dobra, podejdźmy tam, zobaczymy, czy da się wejść na tą skałkę. Skoro on tam siedział, to jakoś tam musiał wejść. Którym tu się skakało? Tym, ale to nic nie daje.
Nie, tu nie ma żadnego wejścia w ogóle. Jak on tam wszedł? To ja tam nie wskoczę. A do wody można wejść? Można. Pływać? O! <laughs> Naprawdę jak w Far Cry'u troszkę. <clears throat> Podobne są możliwości. No proszę, nawet się przepłynął. A ciekawe, czy z łukiem mógłby płynąć. No dobra, tutaj widzę, że chyba ta ścieżka idzie dalej. Chociaż jakby, jakby tu się kończyła. Chyba jakieś strzały złapałem. Dodatkowe. Ale tam, tam wyżej jakby taka półka skalna jest. Tylko czy ja tam... Nie, tam się chyba nie da wskoczyć. Raczej tutaj nie ma takiej opcji. Rozejrzyjmy się w koło. Nie, nic tutaj chyba nie da się zrobić. Właśnie, przydałby się taki, taka podpowiedź, gdzie dalej iść, jakaś mapka czy strzałka, żeby pokazywała, w którym kierunku. A tu nic takiego nie widzę. Mam po prostu iść przed siebie, w ogóle jaka jest, co tu trzeba zrobić, jakaś misja. <laughs> Tak w ciemno po prostu odpaliłem to. Ale mówię to bardziej chyba na, na zasadzie pozwiedzania sobie i zobaczenia, jak to się prezentuje na ekranie. No i w ogóle jakaś tam kolorystyka, jak ta gra wygląda. Znowu tu jakiś dinozaur. Ten jakiś bardziej ruchliwy jest. O, ten to może być wrogo nastawiony, tak krąży mi tutaj. Ciekawe, czy jak podejdę, to nie zacznie mnie tu atakować. A spróbujmy my go zaatakować. Da się? Dziwnie krąży. Chyba za bardzo nic mu nie robię tą siekierką. To może i idziemy dalej. A tu? Tu jakiś inny? No, mogę sobie naostrzyć co najwyżej o niego tą siekierkę. Ale patrzcie, padł. Haha. Ubity. Jeszcze bardziej. O, jak wsiąka. Normalnie wsiąka w, w ziemię. A ten, a ten złapał jakiegoś, <laughs> jakiegoś baga i krąży w kółko. No dobra. Nie wiem, gdzie tu iść. I co tu robić. Sprawdźmy tu jakieś krzaki. Ale przez te krzaki to się nie da przejść. To jest jakby taka blokada. No dobra. Czyli trzeba znaleźć chyba miejsce, gdzie tu trzeba podejść.
Bo widzę, że, że nie wszędzie da się wejść. W dodatku są poblokowane jakby niektóre przejścia krzakami, które e, teksturą jakby krzaków, które, tu, przez które nie da się przejść. Tak jak zapewne tu, o, i do tego, do tego miejsca mogę dojść. Tu się wyświetla obraz, teksturka krzaków, liście jakieś, ale dalej przez to przejść się nie da. Czyli to nie jest taki otwarty całkiem teren. O, tam coś chyba jest. Patrzcie. Da się to. No wiesz to, nie da się? Do góry. Ach, nie lubię tego sterowania padami, bo to dziwaczne jest. A może da się po tych skałach skakać? Właśnie. Jesteśmy na jakiejś półce skalnej. O. I tędy chyba da się poruszać. Dobra. <laughs> Pomału, pomału. Może coś tu trzeba złapać. Ej, spadłem, tak? To chyba musimy się cofnąć tam, bo coś mi się wydaje, że to była dobra, dobra droga. Skoro tu za bardzo nic innego nie, nie widać. Jak ja tam wskoczyłem? Wtedy z drugiej strony musiało być jeszcze jakoś to wejście. Tu? Jeszcze dalej? Już się zgubiłem. Tu chyba od środka było wejście. Tak. Hops. Skakuj tutaj. A z tej strony jak podejdę... Nie, tu się kończy skała. Ech, dobra, idziemy tędy. Pomalutku, żeby tam widać. Tutaj był ten spadek gdzieś. Żeby nie spaść. Delikatnie. Jeszcze, to jeszcze nie to. To trzeba. O, o, o. I teraz tutaj trzeba się porządnie ustawić. Wziąć rozbieg chyba. Może wyżej go ustawię jakoś tak, żeby miał okazję tam doskoczyć w ogóle. Tym się skacze, tym. Okej. Rozbieg. Hop. Dobra, udało się przeskoczyć. Tu chyba znowu są strzały z tego co widzę. Tak. O, i może tam trzeba z rozbiegu wskoczyć na tą skałkę, co strzelałem. Chociaż to wyżej prowadzi. Nie wiem, czy to trzeba zebrać. Co on tam mógł zostawić? No, właśnie przewrócił drzewo tamten dinozaur. Z tego co widziałem. Nie wiem, czy ja doskoczę, jakbym stąd się wybił. Ale może spróbujmy iść dalej tą skałą. Na razie zostawiamy tamto. Nie wiem, co to jest. Może nie warto w ogóle fatygować się po to.
O, chyba jesteśmy na szczycie teraz. To teraz skałami mam skakać? Bo tu widzę, że wszędzie są takie. Tu coś jest. Co to ma być? Spluwa, wreszcie mam pistolet jakiś, patrzcie, no. Spróbujmy strzelić. Oj, chyba zaraz spadnę stąd. Jeszcze raz tam wskoczę, bo muszę dokładnie przejrzeć, co tam było widoczne. Bo może da się. O, tędy na przykład. Skałka na skałkę, tylko tam dalej chyba już nigdzie nie pójdę. No już takiego skoku nie ma, żeby, żeby później zeskoczyć tam w lewo jeszcze. No ale pistolet zyskałem, no i co, co dalej? Rozejrzyjmy się. A jakbym stąd taki rozbieg wziął i wprost na tamtą skałę, no bo tamto tak ładnie się mieni troszeczkę na, na fiolet delikatny, jakby na, na, patrzę na kamerkę, to wi widzę, że kolorki tu troszeczkę inaczej widzi. No to bardziej na niebiesko widzi na ekranie, okej, ale ja tam spróbuję wskoczyć chyba. Hops. Nie, jednak chyba zbyt wysoko byłem. Może trzeba z tej półki niżej spróbować. No i co, znowu podejście. Najgorsze jest to, że, że nie wiem, czy to w ogóle o to chodzi. Tylko tu za bardzo nie widzę innych możliwości. Ła. Zaraz sobie naboje wszystkie wymarnuję. I co, tędy próbować teraz? Okej. A, czyli jednak trzeba było to wziąć. O, coś nam się tam otworzyło. A, czyli jednak to była dobra decyzja. E, gdzie to się otworzyło? Chwilę, gdzieś tam chyba... Przejdziemy obok tego dinusia dużego. Gdzie to było? Tu gdzieś?
Co jest? Zgubiłem to miejsce. Ej, tam to do, do mnie strzela to coś. A tu się ciężko celuje tym. Ubity? Nie. Co to za... Do góry, do góry. O, w wodzie nie mogę strzelić. Ależ masakra z tym celowaniem. Nie wiem, czy już ubity, czy nie. Tam było jakiś, jakiś szkielet był pokazany. Tylko zgubiłem tą miejscówkę. Co? Znowu? Co jest? Nie mogłem strzelać? O rany. <laughs> Od nowa się włączy? Pewnie od nowa. No nie udało się. No ale zaczynam troszeczkę już ogarniać pomału. Co myślę, że jeszcze, jeszcze ze dwadzieścia razy bym rozpoczął od początku i, i może by się udało gdzieś tam nawet przejść. No, tak od samego początku cofnie, zatem chyba nie ma sensu. E, no ale widzę, że gierka dobrze działa. E, z płytą tam się nic nie dzieje. Dobrze jest odczytywana przez napęd. No i telewizor, co najważniejsze, też sobie ładnie radzi. E, po R G B. Zatem zestawik idealny wręcz. Telewizor Sony i konsolka Sony. Ok, zatem myślę, że test udany. Zatem dzięki za oglądanie i myślę, że ten zestaw Sony T V, Sony konsolka, no i jeszcze nie raz pewnie posłuży do, do jakichś gier. Ok, zatem do następnego. Cześć!